Nie chcę cię skłamać, ale miałem trzynaście lat, jak poszedłem pierwszy raz do kafejki internetowej, ponieważ y, byłem z bardzo biednej rodziny, nie mieliśmy komputera, stary palił drewnem, kurwa, w ognisku, żebyśmy mogli chociaż usmażyć te jebane kiełbaski ze szczurów. No może troszkę podkoloryzowałem, tata był tramwajarzem, mama też, ale nie, niekoniecznie miałem komputer y, y, na, na starcie i z tego powodu wcale nie narzekam, tylko właśnie się, może powiedzieć, tym szczycę. Ogólnie pewne teorie mi się pojawiają w głowie, że nie warto na początku dzieciakowi za dużo dawać, bo wtedy jest głodny życia i zobacz, jak mój stary to fajnie rozkminił. Ja się cieszę, że mam komputer. Teraz. Mam trzydzieści jeden lat i haha, komputer, kurwa ledy, ja pierdolę, ale życie jest piękne. Bo tak mnie rodzice właśnie wychowali. Tylko czy oni to zrobili umyślnie? No jasne, kurwa, że nie. Po prostu nie mieli kasy. Więc my dawali im piłkę, wypierdalaj na pole i graj. Więc to nie była jakaś ich specjalna strategia wychowawcza, że mój stary chodził z Elżbietą po domu i tak: dobra, zrobimy tak, nie kupujemy komputera, zapisujemy go na karate, będzie grał w piłkę. No nie! Stary walił piwo i tak.